Borelioza leczenie. Borelioza, terapie naturalne alternatywne lekoopornej boreliozy. Neuroborelioza leczenie niekonwencjonalne w Warszawie. Bicom, jaki oferuje nasza firma, oprócz wykrycia boreliozy w organizmie, pozwala również na eliminację bakterii Borrelia wywołują boreliozę dzięki stosowaniu serii zabiegów bez jakiegokolwiek wykorzystania leków. Zanim terapia zostanie rozpoczęta, trzeba wykonać biorezonansowy test boreliozy oraz koinfekcji, także w przypadku, gdy chory posiada wynik badań z innego ośrodka lub testy medyczne. Nasza przychodnia wykonuje test, którego nie ma w ofercie jakikolwiek gabinet, a także ośrodek w kraju. Obejmuje on także wszystkie możliwe szeroko pojęte koinfekcje boreliozy. Test rzuca inny, nowy sposób patrzenia na tą chorobę i czynniki wpływające na jej rozwój oraz uniemożliwiające terapię. Przychodnia prowadzi biorezonansową, a jednocześnie niekonwencjonalną terapię eliminacji boreliozy i jest jedną z nielicznych stosujących tą metodę w Polsce oraz pierwszą, która wdrożyła ją w Warszawie. Jako pierwsza w Polsce uruchomiła taką terapię boreliozy z wykorzystaniem urządzeń Bicom, które są uważane za najskuteczniejsze. Firma dysponuje doświadczeniem w dziedzinie boreliozy, którą biorezonansowo zajmuje się od kilku lat, prowadząc terapię odwróconymi drganiami oraz rozbijanie cyst. Należy mieć świadomość, iż koniecznym jest odbycie minimum 15 zabiegów w okresie około 2 miesięcy jedynie w sprawie samej boreliozy, a bywa również, że spotkań jest sporo więcej. Koinfekcję trzeba natomiast wyeliminować wcześniej, gdyż skupianie uwagi wyłącznie na terapii boreliozy okazuje się niewystarczające. Duże znaczenie ma bowiem występowanie innych patogenów, pasożytów, wirusów, bakterii, a także toksyn w organizmie. W momencie wystąpienia pewnych zjadliwych typów bakterii wywołujących boreliozę ilość niezbędnych zabiegów może być znacząco zwiększona. Nie zawsze można to przewidzieć. Podobnie wygląda sytuacja u chorych na stwardnienie rozsiane, a także innego rodzaju choroby autoimmunologiczne. Wówczas konieczna ilość zabiegów boreliozy musi być znacząco większa. Dużo zależy od liczby, a także miejsc ulokowania przetrwalnikowych cyst, przy których ważnym czynnikiem jest również szybkość ich otwierania się, a także tego, jak stara jest borelioza i czy była leczona nieskutecznie w przeszłości. Niemożliwie jest przeprowadzenie skutecznej terapii boreliozy podczas kilku spotkań, jakie oferują wybrane konkurencyjne ośrodki. Skutek takich zabiegów nie będzie wówczas trwały, mimo poprawy stanu na początku. Mogą być one skuteczne tylko wobec osoby, która zaraziła się stosunkowo niedawno, a wykryta choroba nie jest jeszcze rozsiana. Czas trwania zabiegu biorezonansowego Bicom na boreliozę to zwykle 3,5 godziny, ale w niektórych przypadkach możliwe są krótsze 2,5 h zabiegi. Dotyczą one lżej chorych lub tych, których stan znacząco się już poprawił. W pierwszych tygodniach zwykle wykonywane są zabiegi co drugi dzień, a następnie ich liczba zwykle wynosi 2 tygodniowo.
Każdy zabieg to połączenie kilku biorezonansowych algorytmów terapeutycznych, podczas których do pacjenta są przekazywane drgania bioelektromagnetyczne o spektrum, na które będą czułe bakterie Borrelia. Dotyczy to również tych, które znajdują się w układzie nerwowym, jak i również w tkankach, do których nie są w stanie dotrzeć antybiotyki i inne procedury terapeutyczne, np. ozon. Dodatkowo każdorazowo są rozbijane i otwierane cysty. Terapia bicą jest w stanie wyeliminować krętki także z układu nerwowego, neuroborelioza, w tym również szczepy uodpornione na wszelkiego rodzaju antybiotyki. Terapia działa jedynie na te bakterie, do których ją za każdym razem ręcznie dostrojono. Musi ona także trwać odpowiednio długo, aby podczas jej trwania możliwe było otworzenie cyst i uwolnienie krętków. Unieszkodliwione bakterie są z sukcesem eliminowane z organizmu. Ma to miejsce w analogiczny sposób jak w przypadku innego rodzaju toksyn, a także każdego martwego patogenu zwalczonego dzięki systemowi odporności lub przy pomocy antybiotyków. Każdy chory musi również przygotować się na zmiany przyzwyczajeń, gdyż poza terapią niezbędne jest zazwyczaj przeprowadzenie poważnych zmian w nawykach dotyczących zdrowia i diety. Zabiegi bicą są biorezonansową alternatywną oraz niewątpliwie skuteczną terapią przewlekłej boreliozy, nawet w sytuacji, gdy medycyna akademicka wcześniej sobie nie poradziła, a leczenie antybiotykami nie dało spodziewanej czy też najmniejszej poprawy stanu zdrowia pacjenta. Zabiegi bicą można stosować także wobec pacjentów, którzy nie stosują konwencjonalnych leków ze względu na swoje przekonania lub dla których skutki uboczne antybiotyków są zbyt dotkliwe. Nie mogą ich zażywać z powodu alergii, grzybic, zniszczonych nerek lub wątroby, osłabionego układu odporności. Niektórzy stosują biorezonans równolegle z antybiotykoterapią i przynosi to pozytywne rezultaty. Nasza przychodnia nigdy nie odwodzi od stosowania leków i nie komentuje zaleconych kuracji. Każdy pacjent podejmuje suwerenną decyzję w kwestii równoległego leczenia konwencjonalnego, które nie wpływa na skuteczność biorezonansu. Efekt pozytywnie zakończonej terapii bicą jest podobny jak skutecznej antybiotykoterapii, ale efekt osiąga się zazwyczaj szybciej i bez niepotrzebnego obciążania organizmu skutkami wykorzystania toksycznych leków. Samopoczucie pacjenta korzystającego z biorezonansu jest zwykle znacznie lepsze niż osoby korzystającej z inwazyjnej terapii lekowej. Po odbyciu pełnej kuracji bicą następuje znaczne polepszenie samopoczucia i stanu osoby nawet ciężko chorującej wcześniej na boreliozę. Co więcej, ta poprawa jest gwarantowana. Dla poprawy skuteczności terapii bicą w trakcie jej trwania oraz po zakończeniu należy stosować właściwie dobrane suplementy diety, a także zioła. Przyjmowanie ich znacząco wpływa na efektywność zabiegu i pozwala wzmocnić trwałość uzyskanych wyników. Wspomniane suplementy należy zakupić samodzielnie na podstawie wytycznych przekazanych przez bioterapeutę. Firma nie zajmuje się handlem suplementami i ziołami. Po zakończeniu terapii powinny być systematycznie stosowane odpowiednie zioła i suplementy, aby możliwie zredukować ryzyko nawrotu.
Terapię boreliozy trzeba zacząć od usuwania koinfekcji oraz pewnych obciążeń. Leczenie mające na celu tylko eliminację z organizmu borelii to stanowczo zbyt mało. Można stwierdzić, że nie jest łatwo wówczas trwale wyzdrowieć. Terapie i leczenie, które sprawdzały się jeszcze parę lat temu, obecnie są niewystarczające. Aktualnie trzeba połączyć działania na wielu frontach. Zdecydowana większość metod niekonwencjonalnych polega na przywróceniu równowagi i zdolności organizmu do samoregulacji. Podejmując się terapii boreliozy, najpierw należy usuwać koinfekcje oraz niektóre toksyny. Bez tego terapia boreliozy w większości przypadków będzie nieefektywna. W przypadku wystąpienia boreliozy połączonej z licznymi koinfekcjami, obecnie większość przypadków mimo ogólnego dobrego stanu chorego, koniecznie należy rozpocząć terapię od usunięcia koinfekcji, a następnie rozpocząć eliminowanie boreliozy. Podobny typ strategii stosowany jest przez niektórych lekarzy postępujących według ILADS. Nierzadko znaczące polepszenie stanu chorego uzyskuje poprzez uprzednie usunięcie pasożytów, których objawy bardzo często są nieprawidłowo przypisane boreliozie. W cięższych przypadkach, praktycznie tak jak przy chorobach autoimmunologicznych, oprócz prowadzenia terapii boreliozy oraz koinfekcji, trzeba prowadzić kompleksową detoksykację organizmu, metale ciężkie, inne pasożyty nawet spoza koinfekcji, głębokie odkwaszenie, suplementację zioła, odpowiednią dietę. U pewnego procenta osób nie jest możliwe rozpoczęcie leczenia z powodu zbytnio rozregulowanego układu odporności. Taką sytuację powoduje obecność różnego rodzaju toksyn oraz obciążeń, których dany organizm nie daje rady prawidłowo kontrolować, a narządy układu wydalniczego je usuwać. Dr Klinghardt radzi także odłączyć wszystkie urządzenia elektroniczne będące w bliskim otoczeniu chorego. Zalecenia uwzględniają nawet wykręcenie korków na noc oraz obowiązkową eliminację urządzeń, a także systemów bezprzewodowych. Jeżeli to tylko możliwe, należy zrezygnować z ciągłego noszenia telefonu komórkowego i pozostawiać go w ciągu dnia jak najdalej od ciała, minimum kilka metrów. Normą powinno być wyłączenie na noc wszystkich bezprzewodowych urządzeń w domu oraz zawsze wtedy, gdy nie są nam potrzebne. Telefon komórkowy nie może pełnić funkcji budzika w sypialni. W sypialni nie powinno być również miejsca dla routerów, laptopów z Wi-Fi, a także innych bezprzewodowych i nadawczo-odbiorczych urządzeń. Organizm ludzki nie jest dostosowany do ciągłego poddawania go wpływowi działania tego typu urządzeń operujących na częstotliwościach mikrofalowych. Usuwanie koinfekcji boreliozy oraz toksyn z zastosowaniem biorezonansu BICOM. Metodą BICOM usuwamy u nas wszystkie koinfekcje boreliozy, wśród nich inne bakterie, riketsje, mykoplazmę w formie L, wirusy HHV oraz pierwotniaki, a nawet metale ciężkie. Zabiegi eliminujące tego rodzaju patogeny są bardzo skuteczne i praktycznie osiągają 100%.